Maciej Aleksiuk, dwudziestolatek pochodzący z Roztoki pod Świdnicą, który przyjechał do Wrocławia, by bawić się ze znajomymi w klubie, był poszukiwany przez tydzień. Niestety, spełnił się najczarniejszy ze scenariuszy, okazało się, że nie żyje. Powód jego śmierci jest już znany. Nagranie rozwiewa wszelkie wątpliwości. Maciej Aleksiuk, który pod koniec września bawił się ze znajomymi w klubie X-Demon, zaginął bez śladu. Nikt nie wiedział, co stało się z nim po wyjściu z imprezy. Tygodniowe, szeroko zakrojone poszukiwania zakończyły się odnalezieniem ciała w Odrze, w okolicy ulicy Celtyckiej, we Wrocławiu. Prokuratura ujawniła, jak zginął. Maciej Aleksiuk po raz ostatni był widziany na nagraniach monitoringu z lokalu X-Demon. Widać na nich, jak dwudziestolatek wychodzi z klubu i rozmawia na zewnątrz z grupą osób. Później, w towarzystwie nieznanego mężczyzny w czarnej kurtce, porusza się w kierunku ulicy Krupniczej, rozstając się na rozwidleniu ulic przy placu Jana Pawła drugiego. Gdy chłopak nie wrócił do domu, natychmiast wszczęto poszukiwania. Policja wraz ze Strażą Pożarną, Wrocławską Wodną Służbą Ratowniczą i płetwonurkami przeczesała fosę miejską i Odrę w okolicy mostów Mieszczańskiego i Pomorskiego, gdzie widziany był Maciej Aleksiuk. W końcu udało się odnaleźć ciało. Na miejscu zdarzenia, pod nadzorem prokuratora z Prokuratury Rejonowej dla Wrocławia Fabrycznej, przy udziale policji i technika kryminalistycznego, dokonano oględzin miejsca ujawnienia zwłok. Decyzją prokuratora zwłoki mężczyzny przekazano do Zakładu Medycyny Sądowej celem wykonania sądowo-lekarskiej sekcji zwłok. Na chwilę obecną brak jest jakichkolwiek śladów wskazujących na udział osób trzecich w zdarzeniu, poinformowała prokurator Justyna Pilarczyk, rzecznik prasowa Prokuratury Okręgowej we Wrocławiu.